Gdy chodziłem do podstawówki, miałem kolegę Janka. Siedzieliśmy razem w ławce. Któregoś dnia nie przyszedł on do szkoły. Tak mijały kolejne dni. Jego nie było. Z czasem dowiedzieliśmy się, że jest w szpitalu ciężko chory. Nie przypuszczaliśmy, że aż tak ciężko. Z czasem jednak wróciła szkolna proza życia i każdy zajął się swoimi sprawami. Po 3 miesiącach, ku zdziwieniu wszystkich, wrócił. Akurat byłem wtedy zajęty rozmową, nie zauważyłem, że wszedł do klasy. Od jakiegoś czasu ktoś inny siedział ze mną w ławce. Janek przyszedł tak niespodziewanie, że mój szok był tak wielki, że nie wiedziałem, co powiedzieć. On, zdenerwowany, widząc, że jego miejsce jest zajęte, rzucił tylko: to moje miejsce i szarpnął mnie za rękę, przewracając na ziemię. Byłem zły na niego, ale nic nie powiedziałem. Przesiadłem się na inne miejsce. Ta sytuacja sprawiła, że w zasadzie nie odzywaliśmy się aż do wakacji. W wakacje Janek zmarł. A ja do dzisiaj mam wyrzuty sumienia, że nie potrafiłem po ludzku zagadać, wyjaśnić, wyciągnąć rękę do zgody. Od czasu do czasu odwiedzam grób Janka, aby swoją modlitwą wynagrodzić mój brak odwagi.
Różne sytuacje spotykamy w naszym życiu. Są jednak takie, które są niczym blizna na naszym ciele. Wydarzyły się, ale nie mamy możliwości, aby im zaradzić. Przykład naszego dzisiejszego bohatera pokazuje, że są takie sytuacje w życiu człowieka, gdzie rozdziela nas śmierć. I te sprawy niezałatwione pozostają niczym wyrzut sumienia dla tego, który pozostaje tutaj na ziemi. To kolejny przykład tego, aby nieustannie brać sobie do serca słowa Pana Jezusa o przebaczeniu, aby nie odkładać tego na inny moment, bo może się okazać, że będzie już za późno.